Electra to światowy lider wśród rowerów miejskich na świecie. Od kilku lat gości również u nas w kraju. Zaproszenie na Fashion Week naszej firmy jeszcze bardziej potwierdza wyjątkowość tej marki. Unikalna kombinacja stylu, komfortu, designu. Myślę, że trzeba zobaczyć. Także polecam serdecznie. Przepięknie malowane ramy, wspaniałe dodatki, akcesoria, dzwonki, siodła. I przede wszystkim jeżeli chodzi o komfort, firma opatentowała coś takiego jak technologię flat foot, która umożliwia postawienie, oparcie nóg na ziemi, kiedy tylko użytkownik tego potrzebuje. Kręgosłup jest rozluźniony, ramiona odpoczywają, widać pięknie drogę. Myślę, że trzeba się po prostu przekonać.